W dzisiejszym filmie pokażę Wam wszystkie wtyczki, z których aktualnie używam przy Homebridge, które sprawiły, że mój Smart Dom jest o wiele ciekawszy i o wiele fajniejszy. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, czym jest Homebridge, no to zapraszamy Was na nasz portal, a tutaj zobaczycie wszystko to, co Wam polecamy i co sprawdziliśmy. To, co widzicie w tym momencie, to jest nasz panel Config UIX, którym sterujemy naszym Homebridge'em. Więc pierwsza wtyczka, którą gorąco polecam, to jest właśnie Homebridge Config UIX. Dzięki niemu mamy wizualną oprawę dla naszego Homebridge'a, co jak dla mnie jest o wiele wygodniejsze niż terminal. I w dzisiejszym filmie pokażę Wam wszystkie te wtyczki, trochę o nich opowiem. Homebridge Google Smart Home. Tutaj zapraszam Was do naszego filmu, w którym pokazujemy Wam, jak zintegrować tą wtyczkę. Dzięki niej jesteście w stanie sterować urządzeniami Homebridge poprzez Google Home Hub. Więc bardzo przydatne, jeżeli chcecie mieć dosyć tanie, inteligentne głośniki. Homebridge Mi Flora Filtered. Też jeden z naszych filmów, recenzja urządzenia Mi Flora, czyli monitora roślin. To właśnie tutaj możemy sterować i patrzeć na informacje, które są pokazywane przez nasz monitor, które później pokazują się w HomeKicie. Homebridge Mi Outlet, czyli jeżeli macie wtyczki Xiaomi, które działają po Wi-Fi, to dzięki tej właśnie wtyczce jesteście w stanie nimi sterować. Homebridge Mi Philips Light, czyli wtyczka, dzięki której możemy sterować naszą lampą Philips Xiaomi. Lampa Philips Xiaomi została stworzona przy współpracy tych dwóch firm. Też ją recenzowaliśmy na naszym portalu. Homebridge Panasonic Viera TV, czyli jeżeli macie telewizory Panasonica, mój telewizor jest z roku 2014, więc już szmat czasu, ale nadal mogę nim sterować. Istotny element, na który trzeba tutaj pamiętać, to czy jesteście w stanie go wybudzać z trybu standby. Jeżeli nie, no to niestety, ale ta wtyczka Wam się nie przyda. Jeżeli tak, no to możecie wtedy włączać i wyłączać telewizor za pomocą tej wtyczki. Kolejna wtyczka, czyli Homebridge Raspberry Pi Temperature. Jak dla mnie bardzo przydatna, bo pokazuje nam na bieżąco temperaturę naszego Raspberry, na którym w tym wypadku stoi mój Homebridge. Jeżeli ona będzie za wysoka, no to możemy sobie po prostu sprawdzać, czy coś tam się złego nie dzieje. A z Raspberry i problemami z temperaturą, no to wiele już się słyszało. Homebridge SmartMe Humidifier, czyli wtyczka, dzięki której możemy podpiąć nawilżacze powietrza. To są te nawilżacze ewaporacyjne pierwszej generacji. Z tego co wiem, to ma być wkrótce też dodany Homebridge nawilżacz Deermy, czyli też firmy powiązanej z Xiaomi, czyli nawilżacz ultradźwiękowy. Oba recenzowaliśmy na naszym kanale i czekamy, aż pojawi się wsparcie dla nawilżacza drugiej generacji.
Homebridge WebOS TV, czyli wtyczka, dzięki której będziecie w stanie sterować swoim telewizorem LG. W tej wtyczce możemy sterować włączeniem, wyłączeniem telewizora, ale tak samo gniazdami, czyli podpiętymi do niego HDMI 1, 2, 3, głośnością, przełączaniem kanałów, więc naprawdę sporo opcji do jego sterowania. Homebridge Xiaomi Air Purifier 3, czyli sterowanie oczyszczaczem powietrza Xiaomi 3 albo 3H, bez różnicy, będziecie w stanie sterować każdym z nich. I na koniec Homebridge Xiaomi Roborock Vacuum, czyli sterowanie naszym odkurzaczem Roborock. W tym wypadku moim to jest Roborock S6, S50 też działa. Jaki jest minus? Taki minus jest, że HomeKit nie wspiera w ogóle odkurzaczy, więc on Wam się będzie pokazywał jako wiatrak. I jako właśnie wiatrak będziecie nim sterować, co nie jest jakieś super, no ale dzięki temu możemy na przykład uruchomić go z poziomu HomeKita albo kazać mu powrócić do naszej bazy. Jeżeli Wy macie jakieś ciekawe wtyczki, którymi chcecie się podzielić, to komentujcie w naszych filmach, z chęcią je przetestujemy. Wszystkie te wtyczki, które tutaj widzicie, były testowane przez nas, więc wiemy, że działają. Ja mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Serdecznie zapraszam Was do naszych pozostałych poradników oraz recenzji, do zasubskrybowania naszego kanału, do lajkowania naszych filmów i do zobaczenia następnym razem.